Ja stosuję różne maski, podejścia w zależności od grupy docelowej. W pracy inaczej, w domu inaczej, przy ziomkach inaczej. No tak, Suso, tak to właśnie my ludzie robimy. Jak jesteś sam w domu, to też inaczej robisz wszystko. Jak jesteś już zupełnie sam. Mi się wydaje, że nawet nie, że mi się wydaje, to jest udowodnione, że jak jesteś sam, to ci tak <laughs> odpierdala jakby, że coś tam sobie nucisz, jakieś takie gesty robisz, ale tylko jak jesteś sam. <laughs> Jest coś takiego, że tak każdy człowiek ma, że no nic cię już jakby nie blokuje, tak inaczej się zachowujesz. <laughs> Bo wiesz, że to jest chore i przy ludziach tego nie robisz, no to właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi. Mózg się resetuje, jak sam się siedzi. O, tak, jak na przykład żarcie sobie robię. O, no na przykład. Ja się zachowuję jak Jasper, jak jestem sam. <laughs> No ja nieraz jakieś tam gili gili se zrobiłem. <laughs> Robiąc coś w kuchni, nie wiem, może mam coś z głową. <laughs> Tu sam miałeś kiedyś coś takiego, że byłeś sam w chacie, robiłeś coś dziwnego i dla pewności sprawdzałeś, czy nie ma streama, tak? <laughs> Wiele razy. Ja tak nieraz miałem, że Jezu, patrzę, czy tu OBS jest włączony, Boże, byłby koniec kariery. <laughs>